Jeśli tak jak i ja tęsknicie za animacjami typu Conan, gdzie była różnorodna ekipa i nie mylić tutaj z inkluzywnością, ich szła przez świat i walczyła z potworami, no to moi drodzy, mam coś dla was, ponieważ na Netflixie odkryłem taki mały mini serial, powiedzmy, no, Zmierzch Bogów. I czy warto go obejrzeć? O tym dziś.
Śmierć już się czaiła. Czułem jej oddech na plecach.
Zack Snyder zaprasza na Zmierzch Bogów. Odważny i spektakularny serial animowany, inspirowany mitologią nordycką. W tym mitycznym świecie wielkich bitew, wielkich czynów i wielkiej rozpaczy nieustępliwa wojowniczka Sigrid ratuje należącego do śmiertelników króla Leifa i zdobywa jego serce. Podczas nocy poślubnej przychodzi im jednak zmierzyć się z gniewem Thora. To daje im impuls do ruszenia wraz z grupą popleczników na szaleńczą misję, której najważniejszym celem jest okrutna zemsta. Ta bohaterska opowieść o miłości, stracie i wyrównywaniu rachunków zabierze nas do piekła i z powrotem przez fantastyczne krainy oraz spływające krwią pola okrutnych bitew toczonych z bogami i demonami. Gdy zobaczyłem zwiastun Zmierzch Bogów, zaintrygował mnie, zaciekawił. To nie jest animacja na poziomie Arcane, którą już na pewno znacie z Netflixa. No i to jest animacja, która zawyża standardy i jest pewnego rodzaju kamieniem milowym w tworzeniu animacji. I nie oczekujmy, że każde teraz studio będzie robiło coś takiego, bo to jest kosztowne, to jest czasochłonne. Natomiast słuchajcie, Zmierzch Bogów ma specyficzną kreskę, ma specyficzną animację, taką bardziej, powiedziałbym, agresywną. Te są te wszystkie jakby kontury, cięcia i obrysy są takie bardziej kanciaste, ale ona ma coś w sobie. Przede wszystkim, słuchajcie, gdy to zobaczyłem, popatrzyłem sobie, kto stworzył tą animację. Mówię sobie, kurde, Zack Snyder, no nie mam do gościa już trochę zaufania, bo Rebel Moon dla mnie osobiście no się nie podobał. No i Zack Snyder, dla mnie, kiedy ja słyszę Zack Snyder, to ja od razu kalkuluję sobie slow motion, slow motion, slow motion. Odpalam pierwszy odcinek. Slow motion, slow motion, nawet w animacji, nie? Mówię, co się dzieje? Co ten typ w ogóle ma, że on po prostu aż taki zafiksowany.
Zapadła cisza.
Ale słuchajcie, okazuje się, że to tylko początek. Później już tego nie ma. Co prawda też, co jest zabawne, Zack Snyder podobno odpowiadał za pierwsze dwa odcinki, więc no tutaj bym się trochę wstrzymywał z opinią, bo może się okazuje, że po prostu chłopu powiedzieli, dobra, facet idź, bo już nawet nam animację zwalniasz, nie? Ale jeśli chodzi o samą animację i historię, jest naprawdę bardzo fajna i wciągająca. Jeśli interesujecie się mitologią nordycką, myślę, że poczujecie się jak ryba w wodzie. Są postacie oczywiście Thora, Lokiego, Odyna, Baldura i cała jakby tutaj otoczka jeszcze gigantów, więc to wszystko jest. Jednak tutaj bym sprostował, ponieważ przeczytałem opis platformy WOT, nie dochodzi tutaj do imby z Thorem w nocy, podczas nocy poślubnej, tylko podczas nawet, powiedziałbym wręcz ślubu. Noc poślubna, no to jest noc poślubna, a tutaj dochodzi już podczas ślubu. I kiedy pojawia się Thor, znaczy ogólnie sama sekwencja początka, kiedy poznajemy główną bohaterkę, protagonistkę, Sigrid, która ratuje tego króla Leifa, no to już widzimy podczas tej pierwszej walki, że będzie to bajka dla widza bardziej dojrzałego. Mamy krew, mamy nagość, mamy stosunki seksualne, więc tutaj po prostu takie rzeczy są. I to nie jest bajka dla najmłodszych, tak bym to ujął. Natomiast słuchajcie, im dalej w las, to nagle poznajemy Thora. I kurde, jak Thor wpada, jak czuć po prostu ten gniew, te pioruny, te błyskawice i tą rzeź, jaką on wykonuje, no to jest naprawdę niemiło. I bywają sceny takie, w których no, możemy poczuć się nawet niesmacznie, co Thor potrafi zrobić na przykład z czyimś potomkiem. Więc tak, takie rzeczy tutaj są. Natomiast słuchajcie, ta bajka urzekła mnie tą podróżą, tą drogą. Ja uwielbiam tego typu rzeczy. Słuchajcie, gdy mamy drużynę, która się zbiera, jest różnorodna. Będzie, słuchajcie, gość, który imituje wilka. Będzie krasnolud, który jest znany z opowieści i przyśpiewek nordyckich. Będzie, słuchajcie, no, ten król Leif. Będzie Sigrid, która też ma swoje umiejętności. Jest wiedźma, jest gość, który... No, już nie będę wam zdradzał, może dobra, nie będę wam zdradzał całej drużyny, bo chciałbym, żebyście to poznali. I oni po prostu zmontują taką ekipę, no i to można właśnie powiedzieć z Kaczyńskim, ale żeście ekipę zmontowali. Ale to jest fajne. Ja bardzo lubię tego typu zabiegi. Ja kocham właśnie, wiecie co, bo to jest taki schemat starego kina, gdzie trzeba było się zemścić i potrzebowałem fachowca z każdej możliwej strony. I wiecie, no na tej zasadzie trochę polegał Rebel Moon. Ale Rebel Moon Zacka Snydera, no to była opowieść o tym, jak kilku, wiecie, jest kosmos, jest wszechświat, gigantyczne imperium napada na planetę, w której sadzą żyto i imba jest o żyto, nie? No to naprawdę, naprawdę, wiecie, nie? Ale tu jest stawka wysoka, tutaj idziemy zabić Boga. Tutaj będziemy przechodzić przez różne krainy i też te mityczne, mistyczne krainy. Będziemy dochodzić jakby do finału, który też no, ma pewnego rodzaju rozmach, bo w zasadzie ostatni odcinek jest przeważnie sekwencją bitwy, walki, więc to jest też fajne. Słuchajcie, co do jednego, co mogę powiedzieć, zastanawiam się tylko, czy tutaj jest kontynuacja. Wierzę, że będzie, no bo jakby ten serial nie kończy się takim finałem, jakiego oczekiwaliśmy, jakiego byśmy sobie życzyli, ale jeśli będzie, to na pewno skuszę się i obejrzę. Na Netflixie jest kilka perełek, jeśli chodzi o animację. Tą stawiam sobie też taki odkryta perełka, no ale tylko dlatego, że słuchajcie, Mam sentyment do tego typu kina. Jeśli wy lubiliście kiedyś właśnie oglądać te, wiecie, Conana, Herkulesa albo czy Siedmiu Wspaniałych na przykład, tak, gdzie po prostu no, jest ta ekipa składająca się z różnych postaci i każda ma jakieś swoje motywacje, bo to jest właśnie fajne z jednej strony, że w tej bajce dowiecie się trochę o zapleczu każdego z bohaterów. Dowiecie się, jakie ma motywacje, dlaczego podróżuje Sigrid, dlaczego Sigrid przekonała ich do tego, że wspólny mają cel, żeby po prostu iść i walczyć z Thorem. To jest naprawdę fajne, bo to jest tutaj dopracowane. Nie mam jakby tutaj zarzutu do tej bajki, bo ona też fajny taki 30-40 minutowy daje nam bodziec rozrywki przy odcinkach, bo tyle mniej więcej trwają. Więc to tak się, wiecie, ogląda i szybciutko leci jeden, drugi, a nawet dobra, trzy odcinki sobie obejrzałem i to jest, i to, i to, i to jest ok. Ja osobiście polecam Zmierzch Bogów, Netflix, bardzo fajna bajeczka, możecie sobie śmiało obejrzeć, a z mojej, kochani, strony to wszystko, nie będę przedłużał, bo naprawdę, naprawdę warto. Wszystkiego dobrego, kochani, i co? Pamiętajcie, że robimy obecnie live'y. Zapraszam serdecznie na zakładkę na żywo. Tam możecie zobaczyć, co jest zakontraktowane i kiedy. I wpadajcie, ponieważ tam gadamy o grach, o filmach i oczywiście w tle leci gierka, w którą właśnie przechodzę. Wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć!